Cześć, witajcie na kanale Rizzer w kolejnym odcinku gry Ark Survival Evolved. Wczoraj, a w zasadzie dzisiaj w nocy wszedł update, także od razu chciałem wam go nagrać. Wprowadzili dwie nowe kreatury, będzie to niedźwiedź śnieżny, coś w rodzaju wilkora. Będzie to też manta, czyli płaszczka. Wprowadzili również arenę bossów dla Broodmothera, zobaczymy też, co to jest. Wprowadzili też jakąś armatę podstawową, prymitywną. Zobaczymy, o co chodzi z tą armatą, jak ona działa. Myślę, że to może być coś fajnego. I wprowadzili jakieś takie jeszcze pierdółki. Zobaczymy to wszystko później. Dzisiaj zajmiemy się niedźwiedziem. Myślę, że to jest najfajniejsza rzecz, która została wprowadzona. Natomiast jeżeli będziecie chcieli coś innego, znaczy napiszcie, co byście chcieli w komentarzu następnego, tak? Czy chcecie płaszczkę następną, czy może tego bossa. To zobaczymy, co zrobimy, tak żebyśmy codziennie mieli odcinek z tego update'a. Także tych odcinków będą trzy, tak? Będzie z niedźwiedzia, z płaszczki i później z bossa i tych rzeczy, które powstały. Więc zdecydujcie, w jakiej kolejności to zrobimy. No akurat nam się rozpadało, więc mam nadzieję, że nie będzie nam to przeszkadzać. Dzisiaj zajmiemy się niedźwiedziem, który chyba łatwo się oswaja, z tego co mi się wydaje. Siodło kosztuje sporo, bo 100 cementing paste, 300 chyba hajda i ileś tam fibera. No ten cementing paste to w sumie może sporo, ale oswaja się go na kibelsach albo karno, albo oswaja się go na warzywach, co jest w sumie dziwne. Może jakąś rybkę by trzeba było mu dać, ale rybek nie ma tutaj w grze. I on występuje głównie w biomie zimowym. Nie wiem, czy występuje gdzieś indziej. Na razie jest informacja, że w biomie zimowym i troszeczkę na lewym wybrzeżu. Ogólnie tam raczej, gdzie powinno być zimno. Ja jestem w sumie gotowy do wyprawy, polecimy pteranodonem. Mam ze sobą Tranquilizer Rifle, znaczy Long Neck Rifle z dartsami do usypiania i będę miał też ze sobą kiblesy. Mam nadzieję, że będzie dobrze, mam nadzieję, że szybko to pójdzie. Oswoimy jakiś tam w miarę wysoki level, jaki się zdarzy. Także zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę. Natomiast jeżeli jesteście nowi na kanale, to zapraszam Was do subskrybowania, ponieważ będziemy wprowadzać, ponieważ będę jeszcze nagrywał rzeczy z update'ów. Poprzedni update pominąłem, ale jeżeli chcecie, napiszcie, to nagram ten odcinek z tym nosorożcem i coś tam jeszcze wprowadzili. Także dajcie po prostu znać. No i dobra, słuchajcie, to ja w takim razie jestem gotowy do wyprawy. Ja tam polecę szukać tego niedźwiedzia. Zobaczymy, jak one występują, czy rzadko, czy nie rzadko.
I później, znaczy polecę, zapauzuję, bo będą po prostu lagi tutaj podczas latania. Słuchajcie, znalazłem miśka, znalazłem kilka miśków. One tutaj występują na krach, siedzą na przykład, albo tam dalej. Ale tutaj mam 80 level, tam jest co prawda setny, ale taki okrążony trochę niefajnie przez reksy i jakieś takie rzeczy, więc spróbujemy sobie oswoić tego misia. One są, zobaczcie, niewielkie. Myślałem, że to będzie taki duży niedźwiedź, a to jest taki miś, bym powiedział, bardziej niż niedźwiedź. Spróbujemy go oswoić, zobaczymy, ile pójdzie na niego dartsów, zobaczymy, jak on szybko biega, czy on do mnie dobiegnie, czy on do mnie nie dobiegnie. No ale szukajcie mniej więcej tutaj, patrzcie też na kry i tam, gdzie występują pingwiny, bo one tam mogą siedzieć w tych różnych miejscach. No i zobaczymy sobie go, żeby on też tam nie wyszedł, to będzie tutaj bezpiecznie. Nie wiem, czy poszła ta strzałka, dobra, poszła, bo biegnie. Trzecia. O kurde. Dobra. Stary, stawaj, spadamy stąd, bo on jest taki silnym miśkiem, kurczę. Było trzeba troszkę go zlurować pod jakiś kamień, coś takiego, bo tutaj widzę, że nie będzie łatwo. Nie widzę miśka. Widzisz miśka? Ty widzisz miśka? Może śpi. Nie, misiek się tutaj zablokował, dobra. Trochę się boję tego miśka. On taki, kurczę, niby mały, ale niepozorny. O, super, zablokował się na tym drzewie. Długo ta broń się przeładowuje. Ja zawsze z kuszy w zasadzie oswajam. Chyba że ty śpisz, stary. Ty śpisz czy nie? Nie, nie śpisz. Po prostu jesteś awk. No, obraca się. Zanim się obróci. Kurczę, dużo tych darców. Ja mam taką naprawdę dobry karabin, więc dziwne, że aż tyle idzie tego. Już poszło mi 10, 11, 12. Chyba że jakiś nie został trafiony, ale wydaje mi się, że wszystko. Dobra, mamy miśka. Misiek śpi. Zobaczymy, jak tam u niego z torporem. Narkotyk wziąłem. Siodło zaraz tutaj zrobimy. Także wydaje mi się, że jesteśmy git.
Dobra, zobaczmy na tego miśka, jak tutaj to wygląda. Taki na 80 levelu powiedzmy, że ma 1300 życia, staminy ma bardzo dużo, staminy jakoś dużo ma tlenu bardzo, więc to jest słaby misiek niestety. Bardzo dużo, bardzo kapa. W zasadzie to nie wiem, do czego misiek służy, jeszcze nie sprawdzałem. Melee damage 180, no zobaczymy po oswojeniu. Bardzo dużo kapa ma, aż się nie spodziewałem, że aż tyle może mieć kapa. Torpor leci mu raczej wolno i dajemy mu od razu kiblesy na oswajanie. No i rzeczywiście torpor szybko, zobaczcie, dopiero 100 zeszło z 6000 na takim 80, więc łatwo jest go raczej oswoić. Tylko będziemy musieli tutaj patrolować tą okolicę. Ja jeszcze tutaj na szybko pozbieram sobie fiber, żeby zrobić te siodło. Czekajcie, ile tego potrzeba. No i zobaczymy, jak tam to oswajanie pójdzie. Kiblesy karno na takiego niedźwiadka to nie jest zbyt dużo. Ja zaraz zobaczę jeszcze, do czego taki niedźwiadek dokładnie służy, żeby wam też powiedzieć. Może do jakiegoś raszowania. On w sumie całkiem szybki był, ale myślę, że nie był szybszy niż raptor. O, tam właśnie a propos raptora to biegnie chyba jeden zaraz. Dobra, idę go zdjąć. O, taki 10. level to szybko schodzi. No i możemy go też oswajać normalnie na jagodach. Jeżeli ktoś nie ma kiblesów karno, bo jednak to jest cenna rzecz, więc polecam chyba jednak tańszą metodę. Hide. Nie mam hide'a, bo Pteranodon ma chyba hide'a. 226. Dobra, dawaj. 69, 226 to jeszcze. I jeszcze potrzebujemy 5. Dobra, to idziemy szukać 5. O kurczę, Argentiva, to trzeba będzie ją chyba zaraz zabić. Tym miśkiem to ja się nie przejmuję. Ty zjadłeś już? Jeszcze nie zjadł, więc wolno mu spada jedzenie, ale jemu też musi spaść 80, jeżeli dobrze pamiętam. Dobra, w takim razie tego kota może tutaj zabiję. Oby nie był jakiś za silny. Dobra, biegnie. Let's go!
Teraz te wszystkie kurcze zwierzęta to takie są naprawdę silne te dinozaury, nie? Nieoswojone, ciężko się je bije. A oswojone z kolei to są takie cienkie, że... Żal, żal, żal. Czy ty mi tam miśka bijesz? Czekajcie, gdzie jest misiek? Dobra, misiek tutaj śpi. Zróbmy sobie siodło. Także słuchajcie, 300 hajda, 130 fibera, cementing paste 100. Jak tam misiek? Aha, no dobra, no to tu jest dużo, mam zwiększony timing, więc nie bierzcie sobie tego jakoś mocno do serca. No ale tych kiblesów raczej dużo nie będzie trzeba. Dobra, ja zaraz jeszcze do was wrócę. Zobaczę dokładnie co, do czego służy niedźwiedź, tak na szybko. Dobra, słuchajcie, już wszystko wiem. Czekajcie, wrócimy do niego, żeby on tam żył jeszcze. O, nawet się już oswoił. Dobra, zanim do niego... Żeby nic go tutaj nie zaatakowało, kurczę. Zanim to jeszcze powiem wam, do czego służy niedźwiedź. Po pierwsze, tak jak wam powiedziałem, dużo kapa, czyli faktycznie on służy do przenoszenia dużych ilości przedmiotów, to jest po pierwsze. Po drugie, ma bardzo dużo staminy, która mu się bardzo wolno kończy i w związku z tym jest bardzo dobrym mantem do podróżowania i do szybkiego podróżowania, bo im jakby na początku jest troszkę wolny, ale później przyspiesza i jest jednym z najszybszych dinozaurów na naszej wyspie. I trzeba tylko go karmić, można go karmić mięsem, można go karmić warzywami, więc tym i tym, jeżeli już po oswojeniu jest, ale z tego co tam było na Wikipedii, to oswaja się go tylko na warzywach i tych kiblesach. Dobra, mamy tutaj niedźwiadka. Dobrze, musimy założyć na niego siodełko. Aj, czekajcie, bo tutaj te drzewo musimy ściąć. No wydaje się taki wolny, co nie? Na początku. Dobra, zostawiamy do tego pteranodona, sprawdzamy tego niedźwiedzia. O, słuchajcie. To jest fajne. No, mamy pierwszą ofiarę. 135 raptor zabity i to tak na szybko, więc rzeczywiście jest mocny. Sprawdźmy tutaj jeszcze te statystyki po oswojeniu. 255, stamina 1500, tutaj 2100. Także całkiem fajnie taki niedźwiedź na 128, podoba mi się jak na razie. I najlepszy jest to, że on tak fajnie tutaj ryczy nam. Bardzo fajna rzecz. O, czekajcie, bo tutaj Argentiva, to Argentivę też zdejmiemy. Aha, i jeszcze tak, jedna rzecz.
Niedźwiedzie są agresywne, ale nie atakują roślinożernych, atakują tylko jakieś takie drapieżne, które atakują nasze terytorium z kolei, tak? Więc tutaj jest chill out, no i najlepiej jest uciekać, bo one są silne, więc na to też uważajcie. O, Argentiva na setnym. No troszkę już dłużej zajęła, ale i tak całkiem nieźle. Dobra, to zobaczmy, jak on biega. Ej, rzeczywiście coraz szybciej biegnie. O kurde, to jest sprinter, to jest Jamajczyk. Zajebiście, podoba mi się ten niedźwiedź. Słuchajcie, bardzo fajny jest. Ciekawe, czy jeszcze bardziej może przyspieszyć. I zobaczcie, stamina rzeczywiście schodzi raczej wolno, jak na taki dystans już pokonany. Pewnie dużo z tego C. Ryk jest pod C, bo dużo osób często pyta, jak się robi te alternatywne funkcje. Także ryk macie pod C. Wow, podoba mi się, zajebisty jest, dobra. Na razie zobaczmy jeszcze. Może tak, możemy bić łapą. Prawy przycisk myszy. Lewy przycisk myszy to jest takie gryzienie, nie wiem, jak to nazwać. No i stosunkowo niedźwiedź jest niewielkich rozmiarów, chociaż ja wiem, może i takich, no ale jeden z mniejszych na pewno, no. Nie wiem, czy jest większy od wilka, no może troszkę jest rzeczywiście większy od wilka. Wygląda całkiem ładnie, ładnie się trafił, pasuje mi do zbroi. No i podobno schodzi z niego dużo żarcia, więc też trzeba uważać. Dobra, let's go. Chciałem sprawdzić, czy skacze, ale od razu mi się zbagowało, więc chyba nie skacze. Tam jest pteranodon. Dobra, to idziemy jeszcze sprawdzić na tym T-Rexie, ale bardzo mi się podoba. Podoba mi się ten ryk. Ten ruch łapą jest bardzo fajny. Ciekawe, jak jeszcze tutaj, bo są te łososie, łososie. Dobra, ryby też widzicie, zabija elegancko, piranie tam cokolwiek. Także spoko. Pływa. No nie pływa, powiedzmy. No niedźwiedzie nie są od pływania. Ale to chyba nikomu nie powinno przeszkadzać. Niedźwiedź jest tutaj, widzę, do biegania i do przenoszenia przedmiotów. Także bardzo fajny, podoba mi się. Jestem zadowolony z niego. Jeszcze ciekawe, jak ta płaszczka, nie wiem, do czego ona służy, ale wydaje mi się, że do szybkiego podróżowania może ewentualnie służyć. Kurde, ty, jaki tu jest kocioł. Na pewno jest szybszy od Raptora, taki niedźwiedź. Jeżeli dać mu jeszcze w movement speeda go wylewelować, to już wtedy na pewno. Ciekawe, dobra, czy ja tutaj nie zginę.
Dobra, jak na razie strasznie laguje, naprawdę jest tragicznie ta gra zoptymalizowana. Kiedyś totalnie lepiej mi chodziła. Nie wiem, jak można zrobić tak grę, żeby gorzej chodziła. Nie wiem, jak to jest wykonalne. Dobra, Rex na 15, więc nie wiem, czy się liczy w sumie. No, czekaj. To niedźwiedź, co ty jesteś już taki wolny? Wal ją na pysk. Dawaj, niedźwiedź. Dobra. Ta dużo życia ma po prostu, 140 level chyba, tak? Dobra, siemanko. Także nasz misio. O, zobaczmy level. 2%. Kurczę, dobra, ładnie tu weszło. I zobaczmy, jak teraz będzie biegał. Dobra, przyspieszamy. No ja myślę, że naszego niedźwiedzia nie jest nic w stanie powstrzymać. Jest naprawdę porządnym stworzeniem. Także Pteranodon, ja ciebie tutaj chyba zostawiam, a wracam na niedźwiedziu. Natomiast słuchajcie, dzisiaj już kończymy odcinek. Bardzo fajny, polecam niedźwiedzia, zdecydowanie można go oswajać. Jest szybki, ma dużo kapa, myślę, że jest lepszy niż wilk tak w ogóle. Wydaje mi się, że jest silniejszy od wilka. Zatem można na niego siodło nałożyć, które daje mu dodatkowy pancerz. Także naprawdę polecam. Jeszcze tamtego T-Rexa sobie sprawdzimy. No i pamiętajcie, dajcie znać w komentarzach, co następne nagrywamy. Jak wam się podoba niedźwiedź, możecie też nazwę dla niego napisać, tak jak kiedyś to byśmy mogli nazwać go. Kurde, ten raptor mi zabrał. No i to by było dzisiaj wszystko, tak? Zostawcie łapkę w górę, jeżeli jesteście nowi na kanale, to zapraszam was do subskrybowania. Dzięki bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku, który będzie już jutro. Dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się, cześć.